Mam już dość tych zakłamanych mord polityków, tych zwariowanych lisów, tych sprzedawczyków, tych pustych obietnic bez lików, sztucznego kryzysu, ciągłego braku kwitów, mediów głównego nurtu, promowania absurdów, prania mózgów. Mam już dość dżunglisów wojewódzkich, bałmanów, całego pedałenu i reszty tych bałwanów. Pierdolenia, że nie idziemy naprzód i stawiania nam za wzór rozwoju pederastów. Ciągłej walki o byt, pytań jak tu żyć, trzeba wyjść na ulicę, zrobić dym. Udawania, że ludzie są tu szczęśliwi, zamiatania pod dywan każdej ludzkiej krzywdy. Udawania, że nie było Magdalenki, budowania wokół Bolka legendy. Mam już dość Polski, gdzie Polak to zero, bo zgodnie z układem między sobą kraj dzielą. Tego, że wszyscy o tym wiedzą, a mimo to grzecznie na dupach siedzą. Mam już dość udawania, że jesteśmy wolni. Mam już dość chorej postkomunistycznej Polski. Braku perspektyw na jakiekolwiek jutro. Gadania o tym, że na zmiany jest za mało. Udawania, że jesteśmy wolni. Mam już dość chorej postkomunistycznej Polski. Braku perspektyw na jakiekolwiek jutro. Gadania o tym, że na zmiany jest za mało. Mam już dość. Mam już dość ustaw pisanych na zamówienie, gdzie garstka ma hajs, a reszta ludzi to nie w biedzie. Układów zamkniętych i innych, które niszczą nas, my jesteśmy bezsilni. Działań naprawdę w tym państwie bezprawia, gdzie większe prawa ma ten, co więcej zarabia. Tego syfu, w którym musimy grzebać, żeby egzystować, żeby jakoś przetrwać. Tego naszego polskiego piekiełka, skaczemy sobie do gardeł, a ci z góry śmieją się z nas. Tej całej gry wokół tragedii smoleńskiej, nikomu już nie zależy na śledztwie. Pierdolenia o wyborze mniejszego zła, jakby to kurwa miało naprawić ten kraj. Tego, że tak wielu stąd wyjeżdża, jak tak dalej pójdzie, żaden Polak nie będzie tu mieszkał. Tego, że komuchy rządzą tym krajem, a my tu na dole walczymy nawzajem. Tego, że minęło 25 lat, oni dalej tutaj są, a ja nagrywam o nich rap. Już dość udawania, że jesteśmy wolni.
Chorej postkomunistycznej Polski. Już dość braku perspektyw na jakiekolwiek jutro. Gadania o tym, że na zmiany jest za późno. Udawania, że jesteśmy wolni. Mam już dość chorej postkomunistycznej Polski. Już dość braku perspektyw na jakiekolwiek jutro. Gadania o tym, że na zmiany jest za późno. Już dość. Mam już dość udawania, że jesteśmy wolni. Mam już dość chorej postkomunistycznej Polski. Już dość braku perspektyw na jakiekolwiek jutro. Mam już dość gadania o tym, że na zmiany jest za późno. Już dość udawania, że jesteśmy wolni. Mam już dość chorej postkomunistycznej Polski. Już dość braku perspektyw na jakiekolwiek jutro. Mam już dość gadania o tym, że na zmiany jest za późno. Już dość.
Jesteś ulepiony z gliny, skład dużej boskiej rodziny. Nosisz cały czas to w sobie, tym skupiłeś świat na sobie. Zakłamują twą historię, tworzą ciągłą analogię. Lata szło im wyśmienicie, lecz powoli to widzicie. Posłuchaj, bracie, o ciebie chodzi. Mają prawo, które wszystkim szkodzi. Od nas zależy, czy przyjdzie zmiana. Twoja świadomość jest podpisana. System cię niszczy i nie jest nowy. Od lat człowieka zmienia w osoby. Wszystko, co twoje, sam ci odbiera. Niszczy tak ludzi, robiąc z nich zera. Jesteś ziemską świadomością, świat ci wmówił, że nicością. Żyjesz w domu Bożym, bratku, świat powtarza, że z przypadku ze wybuchło coś w kosmosie. Boga każdy z nich ma w nosie. Świat cię ciągle okłamuje, naukowców recytuje. Zrobił ktoś to precyzyjnie, lecz to wszystko jest fikcyjne. Poprzez akty cię tu mają, dziś twym życiem zarządzają. Są do tego formularze, by opisać całość zdarzeń. Lecz to prawo do osoby, sztuczny zapis twojej głowy. Posłuchaj, bracie, o ciebie chodzi.
Mają prawo, które wszystkim szkodzi. Od nas zależy, czy przyjdzie zmiana. Twoja świadomość jest podpisana. System cię niszczy i nie jest nowy. Bo dla człowieka zmienia w osoby. Wszystko, co twoje, sam ci odbiera. Niszczy tak ludzi, robiąc z nich zera. Tak niewinnie to wygląda. Rodzic zgłasza swego bąbla, pełen troski i nadziei, jak ty tworzy po kolei. I tak do pełnoletności. Później każdy sam się gości. Robi różne dokumenty, tworząc zapis wręcz przeklęty. Zrozum więc to, bracie, teraz, mimo naszych sprzeczek nieraz. Grupa wręcz jest fanatyczna, a ich złość w skali krytyczna. Chcą odebrać nam, co nasze, szczepią, trują, ślą w kamasze. System ludzi od lat więzi, tworząc wszystkim życie nędzy. System się niszczy i nie jest nowy. Od lat człowieka zmienia w osoby. Wszystko, co twoje, sam ci odbiera. Niszczy tak ludzi, robiąc z nich zera. Posłuchaj, bracie, o ciebie chodzi. Mają prawo, które wszystkim szkodzi. Od nas zależy, czy przyjdzie zmiana. Twoja świadomość jest podpisana. System cię niszczy i nie jest nowy. Od lat człowieka zmienia w osoby. Wszystko, co twoje, sam ci odbiera. Niszczy tak ludzi, robiąc z nich zera. Posłuchaj, bracie, o ciebie chodzi. Mają prawo, które wszystkim szkodzi. Od nas zależy, czy przyjdzie zmiana. Twoja świadomość jest to wpisana. System cię niszczy i nie jest nowy. Od lat człowieka zmienia w osoby. Wszystko, co twoje, sam ci odbiera. Niszczy tak ludzi, robią z nich zera.